Epicka podróż w stronę wielkości zaczyna się od jednego kroku. Kiedy zostawiamy rok 2023 za sobą, pojawia się konieczność zadania sobie pytania. Co mogę zrobić dzisiaj, aby jutro przekształcić się w najwspanialszą wersję siebie? Gdy ostatni rozdział roku 2023 dobiega końca, stoimy u progu nowego świtu, dlatego zachęcamy nas, abyśmy skorzystali z chwili medytacji i oczekiwania. Życie, podobnie jak nieprzewidywalna podróż, codziennie oferuje możliwość kształtowania naszego przeznaczenia. Starożytni stoicy, obdarzeni głęboką mądrością, nie byli zwykłymi filozofami pogrążonymi w myślach. Byli realistyczni, głęboko wpisani w rytmy istnienia. Wizualizuj spokojną noc pod koniec 2023 roku, zastanawiając się nad minionym rokiem i medytując o przyszłości. Nie chodzi tylko o ustalanie postanowień, które z czasem znikną. Chodzi o włączenie nawyków, które ukształtują Twoje życie. Oto zatem 10 nawyków motywacji stoickiej zaprojektowanych na okres przejściowy od 2023 do 2024 roku. To nie są tylko koncepcje do kontemplacji, to są działania, dla których warto żyć. I nie martwcie się, nie będziemy zagłębiać się w gadki. Oto stoicyzm na dziś, bezpośredni, praktyczny i mający bezpośrednie zastosowanie w codziennej rutynie. Zacznij stopniowo. Którego determinacja ukształtowała naród, pielęgnowała powiedzenie, że skromne szkockie przysłowie, ale ujęte w głęboką prawdę. Wielkość rodzi się jednakowo. Zenon, protoplasta stoicyzmu, miał rację stwierdzając, że dobrobyt osiąga się małymi krokami, które choć mogą wydawać się nieistotne, mają ogromną wartość. Rozumiał, że przemiana nie następuje skokowo, ale małymi, przemyślanymi krokami. Potraktuj to jak siew. Każde maleńkie nasionko ma potencjał przekształcenia się w coś naprawdę wielkiego. Jak to teraz uwzględnić? Załóżmy, że pragniesz pochłonąć więcej książek. Zamiast wyznaczać przytłaczający cel, poświęcaj się jednej stronie dziennie. To jak układanie mozaiki, gdzie każdy mały element przyczynia się do wspaniałości ogólnego obrazu. Pamiętaj, że podróż zaczyna się od jednego kroku, a nawyk powstaje od pojedynczego działania. Atomic Habits Jamesa Cleara pięknie współbrzmi z tym sentymentem. Istota tych nawyków leży nie tylko w ich wybuchowym potencjale, ale w ich elementarnej naturze. Atom, najmniejsza jednostka, wciąż ma niezmierzoną moc. Podobnie nasze mniejsze nawyki są podstawą głębokich zmian. Oto stoicki sekret. Nie chodzi tylko o robienie małych rzeczy, ale także o myślenie na mniejszą skalę.
Unikaj pułapki wielkich, nieosiągalnych obietnic. Zamiast tego skup się na tym, co jest tuż przed tobą, w namacalnym zasięgu. Kumulując te małe zwycięstwa, zdasz sobie sprawę, że prowadzą one do naprawdę znaczących przemian. Pamiętaj, że nawet najpotężniejsza rzeka zaczyna się od niewielkiej stróżki. Wkraczając w rok 2024, żarliwie korzystajmy z mocy rozpoczynania stopniowo. W końcu, jak powtarzał nam Zeno, żaden akt dobroci, niezależnie od tego, jak mały, nie pójdzie na marne. Po drugie, przestańmy pozwalać, aby zdominował nas niepokój. Stoimy w obliczu burzy, która nie objawia się na niebie, ale w nas. Lęk to cień, który nas prześladuje, szepcze o zbliżających się nieszczęściach, wbija w pamięć, co może pójść nie tak. Tutaj jednak kryje się stoicka prawda. Nie jesteś marionetką, a niepokój nie powinien być lalkarzem. Rozumiał to w swoich medytacjach Marek Aureliusz, przywódca, który dowodził imperium. Napisał: dzisiaj, niezależnie od tego, czy uniknąłem niepokoju, czy nie, odrzuciłem go takim, jaki był we mnie. To potężna świadomość. Turbulencje nie tkwią w samolocie czy na lotnisku, ale w nas. Jak zatem możemy uwolnić się z tego niewidzialnego łańcucha? Po pierwsze, przyznaj się do swoich uczuć. Uświadom sobie, że lęk jest produktem twoich myśli, a nie otaczającego cię świata. To jest jak mgła, która zasłania twoje pole widzenia, zamieniając góry w krety. Kluczem jest rozwianie tej mgły i zobaczenie świata takim, jaki jest, a nie takim, jakim go przedstawiają twoje lęki. Tutaj uważność odgrywa swoją rolę. Zatrzymaj się, oddychaj i zadaj sobie pytanie, czy ten niepokój jest skutkiem tego, co się dzieje, czy może tego, czego się obawiasz. Często okaże się, że to drugie. Na koniec obalimy mit. Lęk nie jest zapobiegawczym rozwiązaniem potencjalnych problemów. W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. To cię nie przygotowuje, to cię paraliżuje. To jak bujanie się w fotelu bujanym. Ruch jest intensywny, ale nigdzie się nie wybierasz. Zatem wkraczając w nowy rok, z niezachwianą determinacją, zobowiążmy się do wyzwolenia z tego narzuconego nam więzienia. Stawmy czoła egzystencji z jasnym umysłem i nieustraszonym sercem, jak nalega Aurelio. Masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Zinternalizuj to, a odkryjesz niezachwianą siłę. Pamiętaj, jedyna burza, z którą musisz się zmierzyć, to ta, która szaleje wewnętrznie, gdzie toczy się prawdziwa bitwa. Stwórz rutynę, która zamieni twój dzień w arcydzieło. Wyobraź sobie to jako czyste płótno. Bez planu to tylko przestrzeń zdana na łaskę przypadku.
Jednak przy rutynie staje się wyrazem artystycznym w twórczości. Siła rutyny nie leży w sztywności, ale w zapewnieniu struktury umożliwiającej efektywne kierowanie energią. Seneka, stoicki filozof, którego mądrość sięgała wieków, głosił, że życie bez planu jest niekonsekwentne. Zrozumiał, że dobrze zorganizowany dzień to dzień dobrze spędzony. Jak więc wymyślić tę rutynę? Nie chodzi o naśladowanie cudzego oprogramowania, ale o stworzenie takiego, które rezonuje z twoją istotą. Zacznij od określenia swojego najbardziej produktywnego czasu. Jeśli tak jak ja jesteś ranną osobą, która rozkwita w spokojnych godzinach świtu, lub jeśli twoja energia osiąga szczyt wraz z upływem dnia, ukształtuj swoją rutynę w oparciu o ten naturalny rytm. Poświęć swój najlepszy czas na najważniejsze zadania, które wymagają pełnej uwagi i kreatywności. Dla mnie chodzi o to, żeby zapanować nad porankiem i nie pozwolić, żeby mnie zdominował. Zaczynam od zajęć, które nadadzą pozytywny ton dniu, refleksyjnego spaceru i podjęcia kreatywnych projektów, zanim świat się obudzi. Pamiętaj jednak, że rutyna to nie tylko praca, to kwestia równowagi. Zintegruj nawyki, które odżywiają twój umysł, ciało i duszę, czy to poprzez czytanie, ćwiczenia, czy też spędzanie czasu z rzeczami, które wzbogacają twoje życie. Inwestowanie czasu w osoby, które kochamy i utrzymywanie niezachwianej spójności naszych codziennych zajęć to ogniwa, które sprawiają, że wszystko jest ze sobą powiązane. Budując tę rutynę, zdajemy sobie sprawę, że staje się ona podstawą rozkwitu cnotliwych nawyków. Jak przypomina Seneka, zasady są niezbędne, a czym jest rutyna, jeśli nie zasadą, według której żyjemy na co dzień? Przyjmij strukturę i obserwuj, jak niepewny chaos przekształca się w symfonię produktywności i spokoju. Wydaj sobie rozkaz, aby się zatrzymać. Rozkaz, który odbija się echem w czasie w narracji nie o bitwie czy podboju, ale o osobistym zwycięstwie, które wyrzeźbiło historię. Stanął twarzą w twarz z potężnym wrogiem, jakim był nawyk palenia 4 paczek dziennie. Medyczne słowa były wyraźnym wezwaniem. Przestań, bo inaczej poniesiesz straszne konsekwencje. Odpowiedź Eisenhowera była aktem głębokiego stoicyzmu. Wydał sobie rozkaz, aby przestać i uczynił to po 50 latach. Jest to potwierdzenie głębokiej stoickiej zasady. Nikt nie jest wolny, kto nie jest panem samego siebie. Jak powiedział kiedyś Epiktetos, ta saga nie dotyczy tylko przezwyciężenia palenia. Chodzi o zatriumfowanie nad nałogiem, który trzyma cię w niewoli. Wszyscy toczymy swoje bitwy, czy to przeciwko niezdrowym nawykom, zwlekaniu czy negatywnemu myśleniu.
Kluczem do zwycięstwa jest wydanie sobie polecenia, aby przestać. Chodzi o to, aby zapewnić sobie kontrolę nad swoimi impulsami, zamiast pozwolić im zdominować cię. Seneka, inny stoicki mędrzec, zauważył, że wszyscy jesteśmy czegoś niewolnikami, ale piękno stoicyzmu polega na uznaniu, że trzymamy klucze do naszych własnych łańcuchów. Jak zastosować to w swoim życiu? Zidentyfikuj tę rzecz, może to ta niekończąca się dodatkowa filiżanka kawy, zagłębienie się w media społecznościowe lub jakikolwiek nawyk, który bardziej przypomina przeszkodę niż pomoc, wymaga uświadomienia sobie przemożnego wpływu na twoje życie. Podejmij zdecydowaną i jednoznaczną decyzję o zaprzestaniu, a nie mówimy o stopniowej transformacji, ale o świadomym i ostatecznym działaniu. Kiedy wydajesz polecenie, aby przestać, nie tylko łamiesz nawyk, domaga się swojej wolności. Wchodząc w rok 2024, zabierz ze sobą to orzeźwiające przesłanie. Jesteś władcą swojego losu, a pierwszym poleceniem jest panowanie nad sobą. Uwalnianie cennych zasobów, zwłaszcza czasu, najcenniejszego zasobu, jaki mamy, często jest marnowane na błahe sprawy. Twierdzimy, że brakuje nam czasu, ale szybkie spojrzenie na czas na ekranie ujawnia prawdę. Nie chodzi o to, żeby mieć więcej czasu. Chodzi o to, aby mądrze wykorzystać czas, który mamy. Stoicyzm nakazuje nam koncentrować się na tym, co naprawdę istotne. Filozof znany ze swojej praktycznej mądrości powiedział, że jeśli chcesz się poprawić, staraj się sprawiać wrażenie nieświadomego lub głupiego w niektórych sprawach. Chodzi o to, aby dokonać świadomego wyboru i nie dać się wciągnąć w wir tego, co nieistotne, czy to nadmiernego korzystania z wiadomości, czy innych cyfrowych rozrywek. Strategia jest tutaj dwojaka: świadomość i działanie. Po pierwsze, bądź w pełni świadomy tego, dokąd kierowany jest twój czas. Śledź swoją aktywność przez dzień lub tydzień, a prawdopodobnie będziesz zaskoczony, ile czasu pochłaniają czynności, które w niewielkim stopniu poprawiają jakość twojego życia. Ta świadomość jest pierwszym krokiem do zmiany. Następnie podejmij zdecydowane działania. Zacznij od skrócenia czasu poświęcanego na te rozrywki. Ustaw limity korzystania z aplikacji, ustal konkretne pory przeglądania wiadomości i unikaj przeglądania bez jasnego kierunku. W ogromie internetu nie chodzi o izolowanie się od świata, a bardziej o podjęcie decyzji, aby nie zatapiać się w nim, oszczędzając przy tym swój czas. Przekonasz się, że zyskasz cenne godziny, które możesz poświęcić temu, co naprawdę ważne: dążeniu do celów, pielęgnowaniu relacji i promowaniu rozwoju osobistego. Ten nawyk nie dotyczy tylko zarządzania czasem, to epopeja zarządzania życiem.
Chodzi o to, aby cenne godziny Twojego dnia inwestować w zajęcia, które nie tylko Cię wzbogacają, ale także nie wyczerpują Twojej esencji. Wkraczając w rok 2024, wyryjmy sobie w pamięci słowa Epikteta. Skupmy naszą energię i czas na tym, co naprawdę przyczynia się do naszego dobrostanu i wzrostu. Pamiętajmy, że każda minuta zmarnowana na coś bezsensownego jest minutą odjętą od czegoś naprawdę znaczącego. Na początku każdego nowego roku zrób coś wymagającego. Seneka, stoicki gigant, nie tylko podejmował decyzje, złożył oświadczenie. Zanurkował w lodowatej wodzie rzeki nie po to, żeby pływać, ale żeby potwierdzić kontrolę nad sobą. Krzyknął głośno: ja tu rządzę. W tym akcie nie chodziło o zimną wodę. Chodziło o ogień, który w nim płonął, płomień pewności siebie i odporności. To żywe przypomnienie, że czasami stawienie czoła trudnemu może być aktem wzmacniającym. Jak możemy włączyć tę stoicką lekcję do naszego życia? Zacznij od opuszczenia swojej strefy komfortu. Wybierz coś wymagającego, coś, co sprawia, że czujesz się trochę niekomfortowo. Może to być pobudka godzinę wcześniej, zimny prysznic, przemawianie na spotkaniu, a nawet nauczenie się nowej umiejętności. Samo zadanie nie jest tak ważne, jak odwaga zmierzenia się z nieznanym.